Tam taradam! Witam w 9. odcinku podcastu Maki, ale nie że sushi. Drobna przerwa, moi drodzy słuchacze i słuchaczki. 5,5 miesiąca minęło od odcinka numer 8. Oczywiście, kiedy zaczynałem ten podcast, to myślałem sobie, oczywiście, że będę robił regularnie. I przez 8 odcinków naprawdę się udawało. Były co tydzień, co 2 tygodnie, potem czasem znowu co tydzień. Po pierwsze, jestem trochę sobą zawiedziony, że jednak nie trzymałem tej regularności i po prostu porzuciłem ten projekt na jakiś czas. Ale jeszcze bardziej niż zawiedziony sobą, jestem zadowolony z siebie, że wracam. I już od kilku dni, tak naprawdę od kilku tygodni już myślałem i w ogóle mam pomysły na następne odcinki, na następnych wspaniałych gości, ale jakoś tak nie mogłem się zebrać. I dzisiaj nagle poczułem ukłucie. This is the moment. To jest ten moment, Max. Zrobisz 9. odcinek i pyk. O czym dzisiaj będzie w odcinku? Na pewno nie będzie o tym, że mnie widać, ponieważ wiem, że obiecywałem, że będą wszystkie z wizją, ale ludzie kochani, 5,5 miesiąca przerwy. Cieszmy się, że w ogóle mówię. <laughs> Nie będzie wizji na YouTubie, jest jak jest, ale i tak jest fajnie, że jest. Zrobione jest lepsze niż doskonałe. Bang. Jakbym był miss, to w sensie taką urodziwą, to bym powiedział, że to jest moje motto. No w każdym razie mam nadzieję, że od teraz będzie trochę łatwiej z następnymi odcinkami. Damn. Zobaczymy. Dzisiejszy odcinek nie będzie podsumowaniem ostatnich 5,5 miesiąca, ponieważ dużo się działo, ale w związku z tym, że w sumie to wszystko <laughs> się już zaciera i to by było chyba nudne, to po prostu zrobię update, co u mnie teraz i będzie to też taki odcinek trochę tatusiowy, a nawet nie trochę, tatusiowo-lankowy, bo ostatnio sporo czasu spędzam z Lanką, ponieważ moja żona, mama Lanki, czyli Paula, jest w Tajlandii na 2 tygodnie, wraca już niedługo, za parę dni. Jeżeli Was interesuje, co Paula robi w Tajlandii, zapraszam na jej sociale, tam wszystko opowiada, były live, zdjęcia, storieski. No, ale fakt jest taki, że jesteśmy z Lanką w Warszawie we dwójkę od prawie 2 tygodni. No i ogólnie jest bardzo spoko. Lanka, jak już pewnie kiedyś wspominałem, to wiele się nie zmieniło. Lanka jest takim dzieckiem bezproblemowym, to znaczy nie lubię tego określenia, no bo to nie jest problem, że dziecko, w sensie to dziecko przecież nie robi specjalnie, nie robi ci problemu, że się źle czuje albo masz czymś problem, nomen omen. Ale no naprawdę jest bardzo łatwa w obsłudze i zawsze raczej wszystko przebiega tak, że się można dogadać i tak dalej.
Więc no to nie jest jakiś horror czy jakiś niesamowita rzecz, że się jestem z nią sam. Ale z drugiej strony oczywiście bez fałszywej skromności, tak, dziękuję wszystkim, którzy mówili mi i mówią, że to super, że tak daję radę. Przyjmuję to faktycznie, cieszę się sam z siebie, <laughs> że tak daję radę. No w każdym razie to nie były takie 2 tygodnie, że po prostu dzień jak co dzień, bo na przykład była nieudana wyprawa na basen, to znaczy na basen z panem instruktorem, ale chyba nie będę o tym opowiadał. Może kiedyś mogę w prywatnych rozmowach o tym opowiedzieć, jeżeli kogoś interesuje. W każdym razie Lanka zachorowała i jeżeli słucha tego ktoś, kto jakkolwiek zna się na medycynie hobby, chociaż hobbystycznie, to możliwe, że coś mieszam, ale mniej więcej tak zapamiętałem to, co mówiła pani doktor. O, chciałem powiedzieć nazwisko, a nieważne. Pani doktor, na którą Lanka mówi pani blond, bo ma blond włosy. Pani doktor powiedziała, że Lanka ma mononukleozę, która nie rozwija się jeszcze w anginę, ale ogólnie się czuje dobrze, no ale z badań krwi takie rzeczy wyszły. No i zaleciła, żeby dać jej antybiotyk. I to jest pierwszy antybiotyk, który Lanka bierze w życiu. Trochę spoiler. Tak, bierze go, ale ona w ogóle bardzo mało choruje i w ogóle nie dostaje za bardzo leków. To znaczy, jeżeli jest chora, to zazwyczaj była chora do takiego stopnia, że totalnie mogły ją wyleczyć syrop z cebuli, sok malinowy, nacieranie stópek ajurwedyjskim balsamem albo jakimiś tam olejkami nie z masłem kokosowym, jak to się nazywa, z olejem kokosowym, ale takim zbitym, no nie? Że można sobie go właśnie rozetrzeć. Po takie ciekawostki lecznicze też zapraszam do mnie w DM-kach, chętnie opowiem. Pewnie wszystko to wiecie. Pewnie w ogóle mówicie, oczywiście, ja też smaruję sobie nogi olejem kokosowym, a może masłem właśnie, bo nie wiecie, że jest taki olej zbity. Jak on się nazywa? Parafinowany? Nie, chyba to nie to. Nieważne, wiecie, o jaki chodzi. W każdym razie Lanka dostała ten antybiotyk, no i lekki stresik się wkradł, ponieważ od kilku dni już przed przepisaniem antybiotyku dostawała do noska psikanie, a w związku z tym, że Lanka ma już prawie 4 lata, to nie wszystko da się ugadać tak prosto. Ej, musimy ci wpuścić rzeczy do nosa, teraz jest... <laughs> Nie, gościu, nic mi nie będziesz wpuszczał do nosa, gdyż nie mam na to ochoty. No i ciężko walczyć z takim argumentem, ale była bardzo dzielna, dawała sobie wpuszczać do tego noska, no ale jednak antybiotyk to co innego. Antybiotyk w formie zawiesiny.
Czyli wydawałoby się najprościej w sumie do ogarnięcia, bo to taki bardzo gęsty syropek. No ale był stres, wiadomo, czy będzie chciała, no a nie może być tak, że weźmie raz, a potem powie i nie biorę już, no bo jeżeli nie wiecie, to jeżeli się już przyjmuje antybiotyki, to trzeba je brać przez cały okres kuracji. W każdym razie, powtarzam już któryś raz w każdym razie. Ciekawe, zastanawiam się, czy to jest jakieś takie moje słówko? Niezbyt mi się podoba, mam nadzieję, że nie. Przyszliśmy od tej pani doktor i pierwsza dawka miała być podana wieczorem tego dnia. No i jest napisane na tym antybiotyku, że można go mieszać z napojami mlecznymi. No i miał on taki biały kolor, więc mówię, dobra, spróbujemy z mlekiem owsianym. Zmieszaliśmy, no i udało się tak z pół wypić. A potem Lanka postawiła srogie weto, że po prostu nie. No a no cóż, nie wleję jej tego siłą do gardła. W sensie <laughs> mógłbym, ale <laughs> by się chyba zakrztusiła wtedy, więc myślę, że nie warto. Uznałem, że nie warto. No ale złapał mnie mocny stres, naprawdę mocny stres. Jak to zrobić, żeby ona to zaczęła pić? Bo samego tego też nie weźmie. Taki smak, wiecie, lekko liznąłem, przyznam, taki oranżadowy, no taki jak to mają takie leki. No i umówiliśmy się, że spróbujemy jeszcze rano tylko z sokiem. Tak, na antybiotyku było napisane, że można mieszać z sokiem. Więc wpadłem na to, że takim sokiem, który ma taki dosyć mocny smak i już chyba kiedyś tak robiliśmy, jak coś jej trzeba było podać raz na gorączkę, nieważne, że sok ananasowy jest dobry w takie rzeczy. No więc kupiliśmy sok ananasowy i wypiła. I jakby poziom mojego <laughs> szczęścia był nieprawdopodobny. W ogóle zeszło ze mnie tyle stresu, że dobra, mamy the way, żeby wypić ten antybiotyk, działa. Tak się ucieszyłem, że aż zapomniałem schować antybiotyk do lodówki. A ten antybiotyk konkretny trzeba trzymać w lodówce, więc uwaga, <laughs> okazało się, że jest do wyrzucenia, więc musiałem się umówić na teleporadę, bo oczywiście zwykłej wizyty nie było szans. Teleporadę zresztą też jakimś ledwo, ledwo, żeby dostać drugi antybiotyk, taki sam oczywiście. No więc pamiętajcie, że antybiotyki dla dzieci trzeba chować do lodówki od razu po użyciu. No ale bierze ten antybiotyk i w sumie spoko, i już bierze go chyba trzeci dzień. No i nie wiem, czy się martwicie, ale nie ma żadnych skutków ubocznych jak coś. Nie boli ją nawet brzuch. Tak, bierzemy probiotyki. Od razu mówię. Tak, wiem, że probiotyki trzeba brać dłużej niż się bierze antybiotyk. Natomiast jeżeli ktoś ma jakiekolwiek doświadczenie w tym temacie lub rady, lub chce się podzielić czymś, to zachęcam oczywiście, bo to mój pierwszy antybiotyk w życiu z dzieckiem, wiecie. Dobrze jest wiedzieć, może macie jakieś sposoby domowe, probiotyczne. Nie wiem, kompletnie się na tym nie znam. Jeżeli słucha mnie ktoś z wykształceniem medycznym, to przepraszam. Jeżeli nie, to mogłem wam powiedzieć cokolwiek i byście mi uwierzyli. Mogłem ja powiedzieć, że mam wykształcenie medyczne.
Nie, w to byście nie uwierzyli. Trochę za grubo. Dobra. No i to jest jakby ta rzecz taka główna w sumie wokół co w ostatnich jakichś... Co ja gadam w ogóle? Czekajcie, muszę, nie wiem, przeczyścić styki. To była główna rzecz, wokół której toczyło się życie przez ostatnie dni. Natomiast naszła mnie taka refleksja, ponieważ jak Lanka trochę właśnie teraz czuła się trochę gorzej, nieźle, ale gorzej i było tak intensywnie bardzo z tymi lekami, w sensie z tym antybiotykiem i dużo rozmawialiśmy, bo jej tłumaczyłem, że to jest ważne i jakby ona no niezbyt chciała to przyjąć, ale jednocześnie mnie słuchała i dużo było takiej bliskości i w ogóle od kiedy jesteśmy tych paręnaście dni tutaj bez Pauli, to czujemy no jakby taką jeszcze zwiększoną bliskość do siebie, bo jakby wiemy, tak, że mama jest tam, no ale jednak skoro jej nie ma fizycznej, to tak nawet podświadomie po prostu się bardziej i ona do mnie lgnie emocjonalnie i ja czuję jeszcze większą odpowiedzialność za nią, bo wiem, że jakby ja tu jestem teraz i muszę to ogarnąć. I to jest miejscami, wiecie, bardzo wzruszające i takie fajne, bo Lanka przychodzi, ona w ogóle mówi, że sporo nas kocha i mamę, i mnie, ale teraz to jest też tak bardziej zwiększone, że tak zintensyfikowane, że wiesz, tatusiu, kocham cię. No i to jest mega słodkie, wiadomo, heart melts, serce się rozpływa. Ale z drugiej strony zacząłem czuć, że to jest takie bardzo intensywne i zacząłem się zastanawiać, co to jest za uczucie, bo ono było trochę mi nieznane i teraz doszedłem do wniosku, dosyć ciekawego, wydaje mi się, że oczywiście zachowując pełną skalę, bo to może inaczej, może zacznę i powiem. I najpierw zacznę i wtedy będę się tłumaczył, dobra? Więc, że wydaje mi się, że poczułem odrobinkę, jakiś promil tego, jak czują się rodzice, którzy na przykład samotnie wychowują dziecko. I teraz tłumaczenia. Oczywiście wiem, że nijak się ma zostanie z dzieckiem przez 2 tygodnie samemu do tego, że ktoś wychowuje samo dziecko i nawet nie próbuje się do tego porównywać, bo to, no, to wiadomo, że nie. Ale chodzi mi o samo to uczucie takiego przywiązania, które jest tak mocne i tak jeszcze zwiększa się i tak wyrzuca w ogóle wszystko inne z głowy, że aż jest lekko przytłaczające. Że tyle masz tego przywiązania do tego dziecka i tego miłości i tego opiekowania się, że w zasadzie wszystkie inne emocje trochę są zsuwane w głowie na bok. Zorientowałem się, że tak jest. I potem na przykład jak jest chwila wolnego, typu, nie wiem, typu ona idzie spać, czy chwila odpoczynku, bo na przykład pójdzie do babci, załóżmy, To wtedy te wszystkie emocje zjeżdżają z powrotem do głowy, no bo gdzieś muszą znaleźć ujście ostatecznie, tak? Nie wyparowują. A mimo że tak ci się <laughs> wydaje, drogi słuchaczu lub droga słuchaczko, to nie, to one nie wyparowują wcale, te emocje. Za to wyparowują na przykład oceany po trochu. W sensie to nie jest żaden klimatyczny statement, po prostu, no nie, jak świeci słonko, to one parują, potem jest chmurka i spada deszcz i znowu circle of life, taki wodny. No i poczułem też to, że właśnie nie mam w ogóle nawet miejsca na wiele innych rzeczy w głowie, na wiele innych myśli i tak sobie pomyślałem, że to zrozumiałem trochę, tak jak mówię, w skali to poczucie bycia samodzielnym rodzicem i na przykład to, że wiecie, jak jest w filmach, że o, samotny rodzic i nie randkuje od iluś lat, to wydaje mi się, że to nie tylko wynika z tego, że masz cały czas to dziecko i nie masz go z kim, nie wiem, zostawić. Bo zapewne są sytuacje, kiedy można zostawić, tak? Czy starsze dziecko z nianią, czy z kimś, czy młodsze dziecko z nianią. Chodzi mi, że typu na wieczór już taki, że chcesz wyjść na noc, na przykład na imprezkę. No ale nie masz po prostu chyba nawet miejsca w głowie i przestrzeni na to, żeby wszedł ci taki pomysł. No ja nie miałem tak, że teraz myślałem, <laughs> że będę miał pomysły, że będę randkował przez te 2 tygodnie, jak Pauli nie ma. W sensie, no, nie miałem. Dobra, myślałem nad jakimś śmiesznym żartem, ale nie przyszedł żaden do głowy. Nie wiem, może lepiej nie żartować <laughs> w tych tematach. Nie, tu też żartuję. Nie miałem pomysłu, żeby randkować, ale zauważyłem to, że w mojej głowie nie ma w ogóle jakby zasobów na to, żeby w coś jeszcze włożyć energię. I to było, przyznam szczerze, szalenie ciekawa obserwacja. I tym jeszcze większy szacunek dla ludzi, którzy wychowują swoje dzieci samotnie na przykład, to znaczy bez drugiego partnera. Samotnie jakoś jest tak nacechowane pejoratywnie, czyli negatywnie. To takie, nie to, że niedawno, ale nauczyłem się jakiś czas temu takiego trudnego słówka i bardzo mi się podoba. Pejoratywnie to jest negatywnie. Więc ma brzmienie takie pejoratywne, że samotny rodzic. No, chodzi mi o to, że nie chcę piętnować, tylko że ktoś, kto wychowuje bez partnera czy partnerki, to dziecko sam. Czy z decyzji swojej, czy z jakiejś sytuacji życiowej. No w każdym razie, wow, wielki szacun. To było, jak śpiewa Freddie Mercury, Too much love will kill you. I sobie myślałem, że no, it won't. Ale może nie, że kill me, ale zaczynam, <laughs> to dopiero zrozumiałem, że o, w tym konkretnym sytuacji, w tej konkretnej sytuacji, w tym konkretnym aspekcie faktycznie ilość miłości była taka lekko przytłaczająca miejscami. Co no nie to, że mnie przytłoczyła i w ogóle wybuchł mi mózg, ale Ale doprowadziło mnie to do tego, wydaje mi się, bardzo ciekawego spostrzeżenia właśnie. No i tak. I z tym się chciałem bardzo z wami podzielić. Nie wiem, czy ktoś can relate, czy ktoś się może z tym utożsamić, ale też chętnie wysłucham, jeżeli ktoś na przykład miał kiedyś takie przeżycia, albo na przykład sam wychowuje dziecko i jakie to uczucie, czy na przykład to jest coś takiego, jestem bardzo ciekawy, czy to jest właśnie, czy może w ogóle pieprzę jakieś totalne głupoty, czy to jest coś takiego mniej więcej. A jako że jeszcze mam parę rzeczy, to już zakończę ten temat, ale wszystkie rzeczy będą około lanusiowe i tatusiowe. Lanka generalnie ma dużą wyobraźnię. No i to jest spoko, wiecie, w zabawach, że na przykład chodzimy ludkami i mówimy, no to jest fajne. I tak dalej. W sensie w ogóle wyobraźnia. Każda wyobraźnia, uważam, jest bardzo fajna. Natomiast ostatnio po raz pierwszy zacząłem mieć takie akcje, że ma wymyślonych przyjaciół. Tylko że nie przyjaciół, <laughs> tylko krokodyle. No i krokodyle chodzą za nami wszędzie, trzeba je wycierać po kąpieli, trzeba im myć zęby. Jak nie odpowiadają, to jest mega słaba akcja. Naprawdę lepiej, żeby krokodyle odpowiedziały, no nie? Na przykład jak schodzimy na dół, to jest pełne zgrozy pytanie, czy krokodyle na pewno zdążyły zejść z nami. Trzeba wtedy zapewnić, że tak. No i ja jakby będąc, pochwalając <laughs> każdy rodzaj wyobraźni, odpowiadam jako krokodyle oczywiście, bo czemu nie? Więc obecnie żyjemy w domu z 3 krokodylami. Pojawia się też co jakiś czas przyjaciółka, która nie ma imienia, ale jakby zasada działania jest podobna co krokodyli, że trzeba jakby mówić, że tak, Lanka i w ogóle. I ona z nami wszędzie chodzi, ale też jest koala, który jest misiem. Koalą, w sensie nie jest prawdziwy, to nie można by chyba było przywieźć koali, jak sądzę. Jako że to jest gatunek na pewno chroniony i na 9, no nie, chyba na 100% endemiczny dla Australii. Endemiczny, wydaje mi się, że endemiczny znaczy, że jest tylko w jednym miejscu konkretnym na świecie i dlatego tego używam, bo chodzi mi o to, że jest w Australii. Jeżeli nie, no to lipa, ale sprawdzę sobie potem, żebym ja wiedział, a wy możecie sprawdzić teraz, ale wydaje mi się, że tak, że dobrze mówię. No w każdym razie jest to niezła jazda i niezły umysłoskręt i jeżeli słuchają mnie rodzice lub ktoś, kto miał wymyślonych przyjaciół, no to okej, może nothing special, ale tutaj to dla mnie jest niezła wkręta i jestem ciekawy, w którą stronę to będzie szło. Czy one po prostu któregoś dnia odejdą do Nilu, czy któregoś dnia będą super obsessive na przykład. <laughs> Trochę mam taką, wiecie, lekką iskierkę, że takiego zmartwienia, ale z drugiej strony wymyślony przyjaciel, czy to coś takiego złego. Sam ja nie miałem na przykład wymyślonych przyjaciół, a trochę takie, wydaje mi się, że to jest bardzo fajna rzecz.
No i może to też to, że siedzi w domu i nie wychodzi do dzieci, ma na to wpływ. <laughs> Myślę, że może być na to wpływ. No ale okej. Krokodyle są spoko. Generalnie zaczęło się od tego, że myśleliśmy, że są niemiłe, po czym Lanka powiedziała, że są jednak miłe i momentalnie się wtedy zaprzyjaźniliśmy i już w ogóle spały z nami w łóżku tej nocy. Więc to było takie, nie oceniajcie ludzi po okładce, bo te krokodyle się wydawały złe, a teraz są naszymi totalnie przyjaciółmi. No i jeśli chodzi o Lankę, to mniej więcej tyle. Dalej rośnie, jest coraz większa, jak to bywa. Jest coraz fajniejsza, z każdym miesiącem. O, i jeszcze miałem takie jedno przemyślenie w sumie, że tak jak byłem na Sri Lance i miałem takie, że dobra, będę codziennie postował na Instagramie, żeby jakby budować te sociale. I od powiedzmy miesiąca, dwóch, no półtora miesiąca, dwóch, dosyć mocno wszedłem we współpracę na Instagramie. Jeżeli ktoś widział, to widział. <laughs> Zapraszam do lajkowania, pisania. No w każdym razie sporo pracuję na Instagramie dla innych i po prostu kompletnie wycięło mi to moce przerobowe na Instagrama mojego. No i nic nie robię i trochę mam z tym problem. I w ogóle mam problem, myślę, czy zostawić to na inny odcinek, ale może zajawię. A może się rozgadam. Zobaczymy. Jestem jak ten. <laughs> Dobra, chcę zacytować The Office, ale nie widziałem nigdy całego odcinka <laughs> The Office, ale widziałem sceny. Jest taka scena, gdzie ten główny bohater Michael, chcę powiedzieć? Chyba tak. Michael, grany przez Steve'a Carella, zaczyna odpowiadać na pytanie jakiegoś wyższego rangą menedżera i wiecie, takie ciągle, ciągle rzuca zdania, typ słowa, które nie prowadzą do celu, tylko naokoło i trwa to 2 minuty i mówi taki zadowolony z siebie, że czasami kiedy zaczyna zdanie, to nawet nie wie, gdzie się skończy. Więc teraz tak będzie ze mną. Że mam takie nierobienia tego też na Instagramie, od tego wyszedłem, że nie robię na Instagramie jakichś tam swoich, nie wiem, rolek śmiesznych czy mniej, czy jakichś kreatywnych, czy nawet tych ciekawostek i mam właśnie jakieś takie lekkie poczucie nie robienia niczego significant, w sensie ważnego, takiego istotnego. Nie twierdzę, że postowanie na Instagramie jest najistotniejszą rzeczą, jaką można robić, ale no może chodzi mi o robienie czegoś takiego, co ja czuję się w tym tak spełniony dla siebie czysto. Ale pomyślałem sobie, że może teraz te 2 tygodnie, kiedy właśnie jestem z Lanką i mam to takie poczucie, że nie mam trochę na inne rzeczy miejsca, może po prostu muszę dać sobie oddech i zacząć zrobić sobie miejsce na odpoczynek, tak żeby jakaś część mnie odpoczęła i żeby ona mogła się potem zająć robieniem czegoś, co bym chciał robić, cokolwiek to jest. Nie zdradzam, #secretproject. Nie wiem, dobra. <laughs> Okej, kochani, nie ma żadnego super secret project, ale mam jakieś rzeczy w głowie, które chciałbym robić. I taka jeszcze, taki bonusik może na koniec, taka wisienka na torcie. Nie wiem, czy lubicie stand-upy po angielsku, ale jeżeli lubicie, to jest takie nowe hot nazwisko, w sensie nowe, no już pewnie od kilku dobrych miesięcy. Pardon, się ziewnąłem. Bo takie jest nudno. <laughs> Nikt ze mną, po prostu ja tylko gadam i gadam i nikt mi nie odpowiada. O, krokodyle? A nie, krokodyle są z lanką u babci. Dobra. To nie. W każdym razie, jeżeli lubicie, to zachęcam do posłuchania takiego typa, który się nazywa Matt Rife, M A T T, a nazwisko R I F E, Matt Rife. Na jego YouTubie, jego kanale jest mnóstwo treści, w tym speciale nagrane, wrzucone tam, można sobie obejrzeć całe. I zachęcam, bo mnie osobiście bardzo bawi, przy czym to nie jest tak, tak jak gadałem z Pablo, to nie jest tak, że on ma jakieś, wiecie, super błyskotliwe żarty, nieprawdopodobnie, że ale wymyśla, czy gry słów, czy coś, że jakieś historie nie z tej ziemi, tylko po prostu cała jego osoba i cały jego vibe i cały jego jakiś styl jest tak super, tak się dobrze tego słucha, że mam wrażenie, że on nawet mógłby mówić rzeczy, które są po prostu lekko śmieszne, ale to, jak on je opowiada, robi całą robotę. Oh, więc to tak, to jest takie podsumowanie z mojej głowy z ostatnich kilku, kilkunastu dni. Patrzcie, jednak znowu podcast skręca w stronę personal journal. I wydaje mi się, że to jest chyba jednak to, w czym się czuję tutaj najlepiej. Ale mam też już naprawdę jednego gościa zaklepanego, już tylko musimy ustalić datę, czyli termin i godzinę też zapewne, chyba że, nie wiem, ustawimy datę, a będzie czekał na mnie od rana do wieczora, ale myślę, że ustawimy godzinę też. <laughs> Ale śmieszne, co? I'm a little stand-upper myself. I mam nadzieję, że te odcinki będą wychodziły trochę regularniej, chociaż może na 10. taki <laughs> ważny krok milowy w robieniu podcastów właśnie zaproszę już tego gościa, a może na 11. Moją ulubioną liczbę. Zobaczymy. W każdym razie to był 9. odcinek podcastu Maki, ale nie że sushi. Napiszcie, czy tęskniliście i czy czekaliście i czy chcecie następne, czy to fajnie, że ten podcast wrócił. Oczywiście wiem, że naprawdę sporo, zaskakująco sporo osób mi napisało, że czeka na następne odcinki. Poznałem kilka osób osobiście, które mi nie napisały, ale powiedziały w twarz. Powiedziały mi to w twarz. Max, gdzie są następne odcinki? Niekoniecznie tak mówili, ale tak to zapamiętałem jak coś.
Więc po prostu napiszcie, czy podoba wam się taki styl personal journal. I te wszystkie pytania, co wcześniej zadawałem, to jakby też odpowiedzcie. Albo odpowiedzcie na YouTubie, jeżeli słuchacie na YouTubie, albo w DM-kach. Na Insta pewnie najłatwiej mnie złapać. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.